Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Dzień dobry.
Narodowe Centrum Sportu się kłania. Ja dzwonię z ogłoszenia. Czy pan poszukiwał pracy jeszcze?
Tak.
Proszę pana, szukamy testera schodów i czy pan by się takiej pracy podjął, to byłoby od zaraz, bo się ludzie wykluszają.
No dobrze, w piątek może pan...
Dobrze, to momencik, ja połączę z księdzem Torbą, dobrze? Jako że to jest praca ryzykowna, to on z panem porozmawiał, ostatniego namaszczenia udzieli. Książę Torbo.
Ksiądz Hieronim Torba z tej strony. Czy pan jest osobą wierzącą?
Tak.
Bardzo się cieszę, jako że zawód ten testera schodów, o którym rozmawialiście przed chwilą z pracownikiem Stadionu Narodowego, jest zawodem najwyższego ryzyka. W tej chwili zostałem poproszony jako osoba duchowna o udzielenie ostatniego namaszczenia przed wykonaniem zadania. Czy pan mógłby w tej chwili... Halo?
Tak, słucham.
Czy pan mógłby przyklęknąć w tej chwili na jedno kolano? Proszę spuścić głowę w tej chwili, zamknąć oczy, ja będę odmawiał modlitwę. Peristam sanctam sunctionem et suam pissimam miseriosum indulget
O ustawienie szalunków prosimy cię, panie. Ja będę tłumaczył.
tibi Dominus quidit per indelictis.
Żeby pierwsze trzy kondygnacje schodów wytrzymały, a nie tak jak poprzednim razem, kiedy odszedł Hieronim z Radomia.
Synu, albowiem gotów jesteś na schody wejść i spaść z nich niczym Abraham z niebios i niczym Ikar szybując w dół bez skrzydeł swoich spotkać się z przeznaczeniem swoim. Dziękuję ci, synu, bardzo.
Jest pan przyjęty, doczekamy w piątek. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.